Mały fiutek.
E, patrzcie, jakiś przybłęda.
Czego tu?
Chcę pogadać z guślarzem.
To się spóźniłeś, teraz my będziemy z nim gadać.
Czego od niego chcecie?
Dać mu to, na co zasłużył.
A czym sobie zasłużył?
Gusła mu wskazały, że się Edrikowi w kiszkach złe zalęgło i kazał mu jarzębinę żreć.
I od tej jarzębiny Edric teraz prawie w wychodku zamieszkał i cały jest w krostach.
Tak się składa, że potrzebuję guślarza żywego. Jeśli powiem wam, jak wyleczyć Edrika, zostawicie guślarza w spokoju?
Hmm, no w sumie.
Tak czy nie?
No dobra, mów.
Na żołądek dajcie mu napar z dziewanny, a miejsca z wysypką obłóżcie dziką malwą. Kilka dni będzie zdrów.
Spróbujemy, ale jak nie podziała, wrócimy tutaj. Panowie, idziemy!
Zobaczmy, kim jest człowiek, który naraził się kumplom Edrika. Halo! Jest tam kto? Otwórz, jest bezpiecznie!
Kogo diabli niosą? Czego chce?
Potrzebuję pomocy.
Uuu, człowiek, a jak wilk. Siwy, choć nie stary, to na niego guślarz czekał.
Czekałeś na mnie?
Kości mi tak rzekły. Przyjdą ci, co śmierdzą gwałtem i śmiercią, ale wilk ich przegoni. Biały wilk i przyszedł. Wróżba nigdy nie kłamie.
Poznajesz to? Zrobiony z drewna świerkowego i pachnie jałowcem. Miał kogoś chronić?
Świeża świerczyna, kozią krwią skropiona, dymnicą i jałowcem okadzona, dla Anny na ochronę.
Ty go zrobiłeś?
Guślarz zrobił, jak dziady uczyli nad martwą wodą w świetle pełni. To dobry amulet, dobrze chronił, nie trzeba było zdejmować.
Czyli miał ją chronić. Przed czym właściwie?
Uuu, złe moce Anny otoczyły, we władanie wziąć chciały. Stara magia, co z niebytu pochodzi, z czarnych źródeł wypływa.
Stara magia? Możesz konkretniej?
O tym gadać nie za, tego tykać nie wolno. Guślarz mógł dać tylko cosik na ochronę, nic więcej uczynić nie mógł.
Anna i jej córka zaginęły. Wiesz, gdzie są?
Guślarz nie wie. Ale duchy mogą wiedzieć. Guślarz wróżbę postawi, duchów zapyta.
Mogą być i duchy, bylebym wiedział, gdzie dalej szukać.
Szukać, szukać. <laughs> Na poszukiwania najlepsza księżniczka.
Co za księżniczka?
A księżniczka, koza, uciekła.
Pewnie się przestraszyła. Możemy wrócić do rzeczy?
Bez kozy, bez kozy się nie da.
Chyba żartujesz. Nie będę biegał za kozą.
Nie ma kozy, nie ma wróżby.
Dobra, pójdę po nią.
Dzwoneczek, dzwoneczek lubi. Dzwońcie jej, to przyjdzie. Na chwilę. Tylko się strzeżcie poziomek i dzikich malin.
Zawsze na nie uważam podstępne bestie. To chyba tędy. Następny ślad. A, tu jesteś. Chodź, wracamy do guślarza. Chodź, zaprowadzę cię do guślarza. Usycha z tęsknoty. No tak, wiadomo, że poziomki są ciekawsze niż wiedźmin. Tędy, łaskawa pani. Naprawdę cały czas muszę dzwonić, żebyś za mną szła? Gdzieś ty polazła? Niedźwiedź. Uciekaj, głupi zwierzaku.
Naprawdę cały czas muszę dzwonić, żebyś za mną szła?
Księżniczka, nie uciekaj od guślarza, bo tam wilki. Koziu moja, koziu miła.
Cieszę się razem z tobą, ale trochę mi się śpieszy. Anna i Tamara mogą być w niebezpieczeństwie.
Biały wilk pomógł, guślarz też pomoże. Krew, trzeba krwi, żywej istoty.
Dobra, zaraz wrócę. Może być?
Nie ma ich tutaj, odeszły. Krew, widzę krew.
Czyje?
Nie ma Anny, nie ma Tamary, jest dziecko. Takie, co nie żyje, a nie umarło.
To wszystko? To koniec?
Koniec.
Duchy nie powiedziały nic więcej? Dokąd poszły? Gdzie ich szukać?
No, przyszliście po wróżbę, ja wam wróżbę daję. Gdzieś tutaj zostało dziecko.
Wspomniałeś o dziecku. Czyim?
Anny.
Anna była w ciąży?
Była i poroniła.
Hmm. I baron nic nie powiedział?
Może się bał, może wstydził, może nie pamiętał, a może pamiętać nie chciał.
Anna ci o tym powiedziała? Była tutaj po wszystkim?
Nie było Anny, to wróżba powiedziała.
Świetnie, teraz mam pewność, że to prawda.
Nie wasza wiara czyni wróżbę prawdziwą, lecz wróżba was do prawdy doprowadzić może.
Baron miał coś wspólnego z poronieniem swojej żony?
Człek to gwałtowny, od gorzałki nie stroni.
A po gorzałce pewnie puszczają mu nerwy. Znęcał się nad rodziną? Anna była u ciebie, musiałeś coś zauważyć.
Guślarz stary, ślepy, ale księżniczka przyszła i w rękę ją polizała.
I co z tego?
Mądre to zwierzę, tylko do tych przychodzi, co cierpią.
I co się stało z dzieckiem?
Bez obrządku je zakopali. No to się obudziło, błąka się, zemsty szuka.
Poroniec.
Biały wilk, mądry wilk, złapie porońca, poroniec pomoże, zaprowadzi do bliskich.
Porońce wysysają krew z ciężarnych i pożerają płody, a nie pomagają.
Bo przeklęte, a wiedźmini klątwy odczyniają. Jak się białemu wilkowi nie powiedzie, to krew przyniesie. Krew zawsze krew odnajdzie.
Po co ci krew?
Krew, krew, krew wiąże ludzi na wieki żywych i umarłych.
Rozumiem, ale co chcesz z nią zrobić?
No czasem się brat z bratem i sto lat dogadać nie może. Umiera jeden, z drugim skłócony, drugi wtedy krew jego do guślarza przynosi.
I co robi guślarz?
Na dziady czeka, bierze krew, mleko, zioła i kurze pazury. Miesza, pije i zmarłego z żywym godzi. W tym roku dziadów nie będzie, ale i tak poradzimy.
Słyszałem, że jednemu wiedźminowi udało się kiedyś odczarować porońca, ale sam nigdy tego nie robiłem. Wiem, że trzeba go zakopać pod progiem.
I imię nadać, Aim Roin odprawić.
Rytuał nadania imienia? To elfi zwyczaj.
Ludzki, elfi, krasnoludzki, pradawny, duchom rasa obca, nie ma znaczenia. Ducha obłaskawisz, duch ci pomoże. Zapytasz, odpowie, drogę wskaże.
Dobrze słyszałem? Wspomniałeś o dziadach? To bardzo stary zwyczaj, myślałem, że już zanikł.
Tu śmierć czyha wszędzie. Ludziska wiedzą, że każdy odejść może, nim sprawy doczesne zamknie. A wtedy dopomóc mu trzeba, bo spokoju nie zazna. Dziady odprawić trzeba. Zapalić łojową świecę, żeby drogę w ciemności znalazł. Wezwać go po imieniu, uczynić zadość jego żalom. Wtedy odejść może. Spokojny.
Cokolwiek zrobię, muszę najpierw znaleźć porońca.
O północy szukajcie tam, gdzie grób pusty.
Jeśli twoje przeczucia są prawdziwe, baron powinien wiedzieć, gdzie jest grób.